Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie mega łatwy parkour, tak. No ja to w parkourze to ja jestem tutaj łatwy, widzicie? Dobra, nie jestem nubkiem, <laughs> tylko prosem. Yy, dobra, my tutaj będziemy sobie już ogarniali po kolei. Wszystkie tutaj. <clears throat> Widzowie, dajcie suba, bo ostatnio odcinków nie nagrywałem, no bo yy, miałem taki sobie głos trochę. Znaczy nie miałem słabego głosu, tylko głosu, no to mi się trochę nie chciało, ale wy mnie do tego zmuszaliście, no to mówię, no to dobra, nagram, bo już będziecie mnie zmuszać, tak? No to nagrywamy. No a to, że w oby jestem dobry, to... O matko, ale głupi skin. Ogarniam, ogarniam i już. I to. Ech, dobra. Ja mam kaptur, to mnie nie będzie na mnie padał śnieg. Pada deszcz, pada deszcz, siedzi w dupie kleszcz. A Mikołaj za saniami rzuca granatami. Reniferki to frajerki, dalej nie pamiętam. Widzowie, teraz wy. Raz, dwa. Dobra, nie, lepiej nie. Nie śpiewajcie tego. No, co? Kurde, ale ja przez chwilę byłem goły, więc yy, wytniemy... Kurde, jakie mogę być słaby w tego parkura? No, powiedz mi, no powiedz mi. Idziemy dalej, widzowie. Opa, oni nie umieją tego zrobić, to jest easy. Pa, to jest akurat mój kolor. Kolor. Idziemy dalej, idziemy dalej. Speedrun. To znika? No kurde, dobra, to znika. Bo już widzowie myślałem, że nie znika. Gdzie to jest? Typ. Ui. Ui. Musiałem tak zrobić, widzowie, no bo chcieliście przecież. Jak chcecie, to mogę nagrać odcinek z minionków. Yy, oby, kolejny, jutro kolejny odcinek o szesnastej. No kurde! Nubek, idź stąd, idź stąd, bo przeszkadzasz mi w odcinku, no przecież ja nagrywam, ty tego nie wiesz! Kurde, widzowie, dajcie suba chociaż na pocieszenie. Czekajcie, widzowie. O, dobra, to my tak... Ej, what? To nie jest fejkowe.
Dobra, to, to jest podpucha, to jest prawdziwe. Widzowie, jakby nie widzicie tego jakoś, ale ja to jakoś widziałem. I wbijajcie też na Fireouta. O, disco polo. C, c. Ta cała Polska śpiewa z nami. C, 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 c. Okej, idziemy dalej. To rozjeżdżalnia! Od zawsze chciałem to zrobić. Whee! Aha, nie udało mi się. Od, od zawsze nie chciałem tego zrobić. <clears throat> Yy, A, I, U, A, I, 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 I. Jutro nagrywam odcinek z minionków. Obiecuję wam to. Na stówę. Obiecuję. Jeśli mi Przemek podpowie, bo Przemsonem to... Może ja jutro z Przemsonem nagram jakiś odcinek. Hop, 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 hop. Widzowie, patrzcie, tutaj coś, coś dodane, czy mi się zdaje? Ale to też przejdziemy. Hop, hop. O, patrzcie, hot dogi. Krwawe hot dogi. Oh my god. Po co trzymać bąka w dupie? Niech polata po chałupie. O, patrzcie. Te, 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 te. Ej, czy to nie było przypadkiem we F N F-ie takie strzałki, że się to kręciło jak w Soniku? Te, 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 te. Co to ma być za tor? Nie wiem, co to jest tutaj. Gdzie to mnie w ogóle prowadzi? A nie.
Patrzcie, dostajecie hipnozy. Wow. A pa, to nie znika. Darmowe zakręcenia w CoinMaster. Akurat dziękuję. Hop, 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 hop. O, tu znika, nie. Hop, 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 hop. No nie! Już nie robię dzisiaj speedruna w Minecrafcie. Kto w lesie nie spotka dzika, ten nie, niech ten na drzewo nie, nie szybko zmyka. Nie, no nie gadaj. Jeszcze. Widzowie, dzisiaj odcinek będzie długi. No bo patrzcie, patrzcie, jakie to jest długie. No jakie? No wiem, że długie, ale ktoś to musiał dodać. To jest jakiś obrót dalej? Stój, nubek, ty mi przeszkadzałeś. A nie, to nie ten nubek. Dajcie znać, widzowie, czy filmik wam się pan podobał. G jak głąb. A teraz idziemy do króla Admirosa. Tu, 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 tu. Zobacz sam, gumi jagody skaczą tam i siam. Ale to jeszcze nie koniec, widzowie, odcinka. Oj, nie, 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 idziemy dalej. Co to ma być, jakieś serce? Okej, no ogarniam. E, I gdzie to nas w ogóle prowadzi? Czy to będzie jakaś tam nasza dziewczyna? Nie. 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 Nie gadaj, że ja to muszę przegrać. O, ty ma... O, kurde! Co jest z tym nie tak tutaj, widzowie? No, coś tu musi się popsuć.
No teraz to dopiero zaczęło się. Jakieś... Zobacz. Okej, widzowie, ja nie mam... Jak to czekolady? Czy to są moje kubki z dzieciństwa? To to są jakieś kupy. Dobra, tutaj jakaś ochrona niezła. To jest Sinclinatora. Ej, co? Dobra, widzowie, zaraz, ja to przejdę. Robimy krótkie cięcie. Okej, widzowie, już jestem, poświęciłem na to piętnaście minut. No, nie gadaj, że znowu będę musiał to przechodzić. No. Idziemy dalej, widzowie. Idziemy dalej. Jak ja takiego łatwego obby nie mogę przejść? Widzowie, to jest pytanie. To kurde, co jest? Kolejne cięcie. Nie wiem, po co tą pauzę robiłem w ogóle. Kurde, widzowie, odcinek dzisiaj będzie mega długi. No co to ma być? Ciup, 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 ciup. A więc przechodzimy jak najszybciej. Jaka przekąska? Dla mojego zwierzaka? No wiecie, widzowie, no bo jak grasz w Coin Master, no to masz wtedy coiny. Mądra logika. Jestem speedrunnerem w Roblo- Robloxie. Kurde, szkoda, że tu lucky bloków nie ma. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No nie! To dzisiaj odcinek będzie przedłużony. Dobra, widzowie, dajcie znać, czy dojdę do końca. Dobra, no to, no to dotrzemy, no co? Hop.
Co? Co to jest? Ej, widzowie, co to jest? Ja nie wierzę. To ktoś musi tu oszukiwać. Nie. Nie no, nie gadaj. Kurde. Widzowie, przepraszam. Muszę ogarnąć swoje nerwy.